Hej, witam. Dzień dobry. Chyba mam za głośny mikrofon. Okej, teraz powinno być naprawdę, naprawdę dobrze. Witam w takim lekkim specjalu na dziesięć subskrypcji. A tutaj, widzicie, dziesięć subskrypcji, fajnie. I no mamy specjal. Oto mod. Wiem, nie spodziewaliście się. Pomyślałem sobie, no dobra, ten prowadzenie dalej story moda tak normalnie byłoby troszkę nudne. Więc postanowiłem sobie pobrać Hexa. Hexa. Tak, Hexa. Niestety nie jestem Ksenem. Yy, polecam pa- tego pana youtubera. Jak coś, dam do niego link w opisie, więc możecie do niego wpadać. E, nie jest to, nie jestem jego sponsorem czy coś w tym stylu. Ale właśnie od niego wziąłem tego moda. On go przechodził na hardzie i było ciężko. Dobrze. Chodźmy do pana Xena. Mam nadzieję, że nie będzie ciężko, bo to jednak mod. I mogę się lekko obawiać, ale jestem trochę z siebie szczęśliwy. Gizdet. To było bardzo intensywne. Widziałeś jego twarz? Je, była naprawdę balistyczna. Hmm. Dobrze, w końcu możemy pójść do parku. No, coś tam, coś tam, że odpoczynę. Hmm. Ale tutaj ładne rysunki, ktoś się postarał. You know, I really had fun during all those weeks spent. Y, bardzo fajne y, były te wszystkie spędzone z tobą weekendy. I'm glad you did. Nie wiem, też mi się podobało, coś w tym stylu. Makes me wonder we will be next to challenge you. Yy, jestem gotowa na następny twój challenge. Hope you'll know one uh, anytime soon, I'm tired. Chciałbym coś tam odpocząć teraz. Hello. O, hello. Hmm? Are you perhaps up for a game or two? Chciałbyś zagrać, yy, ra, chciałbyś zagrać albo dwa razy zagrać? I'm sorry, dude, I'm not really good at basketball. Sorry, yy, typku, jestem słaby w koszykówce. K. Oh no, no, I mean like you know the microphone. Walkę na śpiewanie. Mikrofon. Oh, maybe don't wait one minute. <clears throat> Yy, poczekaj chwilę, daj minutę. With me dating. Co o tym myślisz? With me dating. Hach, no, where did that, that come from? I just don't... Kurde, nie jestem dobry z Anglika. W sensie he, he does seem chill. What do you think? If it's gonna be just for fun, then I'm for it. Dobra, ale tylko dla zabawy. Are you ready then? Uh, what's your name? Jak masz na imię? Hex. I'm always... Jestem zawsze gotowy. Alright, Hex, let's funk. Dobrze, Hex. Chodźmy śpiewać. O, tu pokazuje misy. W końcu. Może być szybko, ale taka fajna, radosna pioseneczka. W ogóle jaki fajny uśmieszek ma tam na tym bezbaru. Jaki, jaki głos. Ale wolniutko. Nie no, to na normalu będzie przechodzone. Minus. Tu, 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 tu. Ale wolniutko. Ojcz. Dwa misy już, o Boże. Za wolno leciało i po prostu się pośpieszyłem. Ale że tamtego nie zrobiłem. To już trochę wstyd. Ale będą z tego prawdopodobnie trzy odcinki. Teraz jest z easy. O Boże! Patrzcie na Bezbarze, jaki on jest smutny. Jaki głos mamy. Ale na Bezbarze, jaki on jest smutny. Szkoda mi się go zrobiło. Dobra, ja sobie trochę oddalę mikrofon. Dobrze, tak powinno być już lepiej, bo chyba przekrzykuję grę i nic nie słyszeliście. A chciałabym, żeby było słychać grę. Też trochę. <clears throat> Dobrze. Na razie nam idzie dobrze, tylko że te trzy misy były po prostu no bardzo słabe. Były bardzo łatwe do zrobienia, ja właśnie zmisowałam.
Xen, znaczy Hex. Myli mi się ciągle z tym fajnym youtuberem, którego no lubię, bo fajne odcinki ma. Hex ma bardzo specyficzny dźwięk. Jak taki robot. <laughs> Znaczy, on jest robotem. Ale taki, taki jak trochę radio? Jakby swoje piosenki <laughs> radio wydawało. Ale pozy- pozytywna ta piosenka była. Mi się bardzo podobało. Bad. Źle, zły. Aha. Ciekawe, czy będzie znowu semka. Oh yeah, that's was funky indeed. O tak, to było naprawdę fajne. Mm, impressive as always. Tak, było naprawdę fajnie. Zgadzam się, really maximum to było. Zgadzam się. Poziom zabawy był wymaksowany. How about another round? Zagramy jeszcze raz. Znaczy, be- zrobimy jeszcze jedną rundę. Hmm. What do you think? Co o tym myślisz? I don't mind, mind at really. Nie wiem. Słońce powoli zachodzi. Vibe, um, będzie fajny vibe w kolejnej rundzie. Alright. Okay, Xen. Bringing on my. Co to było? Nie wiem, ale jestem. Coś tam moje jest gotowe. Nie wiem, co to było. Circus. Ej, ale fajne. Jakby się coś paliło. Tutaj już przyspieszyło. Dobra. Ale naprawdę, naprawdę pozytywny mod. Na razie mi się go bardzo fajnie gra. I no co? Fajnie, że taki fajny, pozytywny mod jest. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach. W sumie to fajnie by było, jakbyście bardzo chcieli napisać, czy chcecie więcej modów, bo mógłbym zrobić. Ale to już zależy, jak wy to przyjmiecie. Bo na razie mi się dobrze grało w Friday Night Funkin'.
Ta, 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 ta. Ciężko się naśladuje ten głos naszego ziomeczka. Dwa misy, ale okej. Tutaj jakoś tak grubo śpiewa, ale jakoś no to nie są szybkie. Dwa misy na razie. Boże, ale mi się podoba, że pod bossbarem, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. Oj, prawdopodobnie nie, yy, bo no nie wiem, ale mi pokazuje i to mi mega ułatwia i to jest bardzo fajne. Ale on, yy, Hex na tym bossbarze jest taki smutny, szkoda mi go jest. No on jest takim fajnym, przyjaznym robociksem. W ogóle on pokazuje strzałki na tym swojej głowie, monitorze. Ocie, ocie. Dobra, tam był mis. Yy, dam wam linka do pobrania tego modu. Nie trzeba mieć Friday Night Funkin' głównego, żeby to tego moda zagrać. Bo można mieć po prostu sobie tylko moda. Nie, nie wywalcie gry. Uf. Yy, dobrze, była fajna runda. Vibing Level of the Heart. Vibingowy level of... Yeah, too bad the sun is gone now, it's getting late. Ta. Yy, tu złe te... No kurde się. Shall we get going? Dobrze, chodźmy. Probably maybe I shall call. Poczekaj, muszę zadzwonić do moich rodziców. Czy mogę zostać? Are you a adult? You should call my parents were too much. Będą się źli. Sorry to bust in, but are you up for another one? Możemy jeszcze raz? Hmm, I don't like I said it might be night soon, so. Hmm, no nie wiem. Podobało mi się, ale już jest noc. Pretty, pro, bardzo ładnie proszę. I'll be very happy, but I saw yes. Będzie naprawdę fajnie. Zaufaj mi. Mm. Fine, just this once. Y, tylko ostatnie. Ale nie no, to, to obramowanie jest mega fajne. Tutaj widzę, że chyba piosenka przyspieszy, bo tak widzę, że... Patrzcie na głowę dziewczyny. Im jak bardziej się kiwa, to jest szybsze.
Nie, głos, głos Hexa jest taki, że no nasz y, boyfriend, bo nie wiem, jak go możemy nazwać, ma taki, naśladuje go i po prostu ciężko mi się to śpiewa, a chciałbym, bo naprawdę fajne pioseneczki. Ładne basy teraz wleciały. W sumie to fajne, a nie ładne. Boże, jedenaście misów? Co? Dlaczego? Dobra. No i znowu mis był, no proszę państwa. Czy wy mi to wytłumaczycie? O Jezus. Znowu, o Boże, tu będzie mega słaby score. Ale pomin-, ale w ogóle ta aura. Ładnie jest zrobione ten... Ogólnie wszystko jest ładnie dopracowane w tym modzie. Nie wiem, mega się jaram, że sobie tak... Przepraszam, że sobie tak, no, zrobiłem sam. I mogę dla was takie fajne rzeczy nagrywać. dwadzieścia misów. To powinien być koniec, bo zazwyczaj są trzy piosenki. Puf, wow, we spent our other day. Fuf, fuf, że wiecie. O nie! Yy, dobrze, chodźmy. Nie pominąłem przez przypadek. Nope, not yet at least. Nie. Zostańcie jeszcze chwilę. Moja bateria s-, y, solarna y, ładuje się, jak jest dzień. Y, rozładowuje się w nocy. Lucky, masz szczęście. I'm trade dog. I think we should go now. Lepiej już chodźmy. Y, zgadzam się. We'll see you. Do zobaczenia, Hex. Yes, it was very fun. Good night. Tak, było bardzo fajnie. Dobrej nocy. Bzzz. O Boże, jaki teraz będzie cringe. Bzzz.
O, e, Co? Co się stało? Hex? Oh no. Och, ach. O nie. I think we make... E, mam wielki problem. No w sumie problem. Co za... Jaki problem? I probably used too much processing power and let my guard. Coś mi się wkradło do procesoru. Something might have passed by my defenses with mens. Moje zabezpieczenia były za słabe. Teraz mogę mieć wirusa. Oh, wait, I seen that like dangerous to machine. Co? Isn't that like? To jest niefajne. To niebezpieczne dla maszyn? Bardzo niebrze- niebezpieczne. O nie. I think wants to take control over the system. Muszę zresetować system. Shot, can't you do something to prevent that? I don't can think I can, but... Tak zrobię, ale musicie... Poczekajcie. Maybe you can. Muszę coś zrobić. Hoch? Co? Weź mój yy, mikrofon i walcz z tym. If you order the system, gdy będziesz śpiewał czy coś, może to yy, fale te takie, no, coś tam wleci przez to. Nie mogę zasnąć i muszę uciekać. Can we, we kill that? Please. Are you my only hope right now? Proszę, pomóż mi teraz. Alright, dobrze, Hex. Zrobię y, to, to I'm not leaving you behind. Nie opuszczę cię. Are you ready? Jesteś gotowy? Zawsze jestem gotowy. O kurde. O nie, Hex. Co ci się stało? Ale kurde. Blue screen jest na, za tym. O kurczaki. Yy, będę się mniej odzywać. Dobra. Jeden miss, to dobrze. Prawie full combo. Kurde, ten blue screen tam mnie rozprasza. Ale biedny Hex. Dobra, na razie idzie nam dobrze, ale...
Nie wiem, czy to utrzymamy. Dobra. Nie. Zacięło się. Jezus Maria, gdzie my jesteśmy? Ale w ogóle jak, jakie fajne, ale myślę, że to nie zrobimy tego. Dobra, ale w ogóle była ścinka mała. O nie. Dobra. Nie teraz Windows. Dobrze. Dobra, dwadzieścia dwa misy, ale przez to, że mi ekran zacięło. O, kurde, znowu to. Najgorzej. Dobrze. Proszę, proszę, proszę. Jakie emocje. Ech. Jezus Maria, dźwięk mi się zawiesił. Przez przypadek kliknąłem, żeby mi się dźwięk... O nie. Kurde, blaszka, Ksen. Co ci z tym wirusem jest nie tak? Znaczy Hex. Kurde, blaszka, co ja mam z tym Ksenem? Za dużo się jego naoglądałem. Dobra, spokojniej, czyli możliwe, że to pokonamy. No spokojnie, trzydzieści cztery misy to nic. Ważne, żebyśmy uratowali Xena, yy, Hexa. siedemdziesiąt pięć procent trudno. Pokonaliśmy Xena. Gratulacje, you have... Przeszedłeś cały week. Yy, dostałeś no coś tam, że przeszliśmy. Czyli, że mamy teraz dodatkową piosenkę? Jakaś... Albo nie, że przeszedłem dodatkową piosenkę. Tak. No co, możecie... W sumie to już dzisiaj na tyle. No tutaj macie pełny versus Hex mod. Mm. I co ja powiem? No co, no co, co, co? Możecie napisać w komentarzach, czy wam się podobał mod. Dzisiaj troszkę dłuższy odcinek wyszedł. Niezamierzanie, ale co tam. Mam nadzieję, że go obejrzycie, bo mi się wydaje, że był naprawdę, naprawdę według mnie udany. Ja sobie troszkę ściszę, ok, teraz powinno być git.
I co? Zostawcie łapeczkę, subskrypcję i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!